Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, a szczególnie ciepło witam osoby, które dość regularnie zaglądają tu na mój kanał i no, kibicują temu, co robię. I obiecałam jakiś czas temu, że opowiem o takich kwestiach może mniej perfumowych. Dźwięki, które w tle, słyszycie w tle, to jest właśnie motyw, który się zaraz pojawi w filmie. Będą dwa ważne zagadnienia, którymi chcę się z was, z Państwem podzielić, chcę się z Wami podzielić, bo to, jak żyję, co się w moim życiu dzieje, ma wpływ na to, jak często są publikowane filmy chociażby. Albo czy jestem na tyle zmęczona, że y, mogę robić filmy, że mam cierpliwość do komentarzy na przykład. No w moim życiu działo się bardzo dużo. Y, nie mówiłam o tym za wiele, nie dlatego, że ja mam jakąś potrzebę y, budowania swojego prywatnego życia obok. Nie mam takiej potrzeby, moje życie jest bardzo proste, ale niestety to, co robię, gdzie żyję, też zahacza o życie innych osób i prywatność tych osób chciałabym chronić. Chociaż są sytuacje, gdzie to jest nieuniknione. No powiedzmy najbliższa rodzina. Właśnie życiem rodzinnym byłam zajęta bardzo, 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 ponieważ to osoby, które gdzieś tu są już ze mną od dawna, wiedzą, że zajmowałam się edukacją domową. Mogę powiedzieć, że ostatnich kilkanaście lat mojego życia to była tylko i wyłącznie edukacja domowa, rodzinna. Edukacja domowa to jest kwestia, o której warto mówić. Ludzie często się żalą właśnie na edukację, że jest nie taka jak trzeba i no, że powiedzmy jest nieefektywna. Ludzie szukają prywatnych szkół. Jedną z opcji jest edukacja domowa i ja tą drogą poszłam. Byłam za to bardzo, bardzo krytykowana. Pewien etap właśnie związany z tą edukacją domową zamknęłam właśnie niedawno egzaminem maturalnym, który mój uczeń zdał całkiem przyzwoicie. Więc jeśli interesują Was kwestie związane z edukacją domową, jak to działa, plusy, minusy, to pytajcie, możemy w formie komentarza, mogę opowiedzieć w ogóle, jak to wyglądało w moim przypadku, skąd się wziął pomysł. Ale teraz, żeby nie przedłużać, powiem tylko tyle, to już rzeczywiście się pochwalę, że ten wybór był dobry. Było to ciężkie życie, zaczynało się od, powiedzmy, takiej edukacji, która nie zajmowała tak dużo czasu, a potem to już było po prostu praca na dwa etaty. Ale ten etap zamknęłam i myślę, że coś nowego się przede mną otwiera. Matura zaliczona, zaliczona, można powiedzieć, bardzo dobrze. To z kolei pootwierało drzwi do edukacji wyższego rodzaju. No, powiedzmy, mój uczeń dostał się na takie studia bardzo, bardzo prestiżowe, z bardzo, bardzo wysokiego miejsca.
No ale to się nie stało samo. To rzeczywiście całe moje życie było temu podporządkowane przez ostatni rok już szczególnie, bo to był ten moment, kiedy to się zamykało, finalizowało. Trzeba było już pilnować wszystkiego, terminów, kwestii formalnych, także to zaliczyłam bardzo, bardzo pozytywnie i mogę z czystym sumieniem polecić edukację domową, ale też uprzedzam. To jest czasożerne i czy jeśli ktoś ma kilkoro dzieci, to edukacja domowa nie zostawia już miejsca na nic innego. To już jest bardzo ciężkie życie na pełnych obrotach, ale efekty są. Druga ważna kwestia, jaka się w ciągu ostatnich no, tygodni tym razem wydarzyła w moim życiu, to są zwierzaki. Jak wiecie, ja mam tych zwierzaczków całkiem sporo i mieliśmy tu w moim mieście duży problem z bezdomnymi zwierzakami. Trafiły się zwierzaki. No, jak to typowa sytuacja, mieszkaniec wsi dzwoni, że się kotka okociła, że on kociaków nie chce i że ma sobie je gmina wziąć. I tak tych kociaków, które właśnie w tej chwili uderzają o stojak, spróbuję je tu zwabić, uderzają o stojak, miałam całkiem sporo, więc mam u siebie teraz takie dwa maluchy z różnych miotów. No i one na początku się bardzo ze sobą kłóciły. No teraz pilnuję, żeby nie zwaliły kamery. No teraz bawią się aż za dobrze. I to jest jeden z takich maluchów. Teraz dostały fazę wojowania, a już go widzieliście zresztą. Jeszcze przyszedł taki całkiem bury. No i są jeszcze dwa koty, które trafiły się, bo ktoś po prostu odszedł. Ich pan był pies i dwa koty. Piesek znalazł dom z kotami. Jak to z kotami? Kotów zawsze jest wysyp, nikt ich nie chce, szczególnie jak są duże, bo jeszcze malutkiego kotka to tam ktoś weźmie jako maskoteczkę, więc wziąć kota, wyleczyć, bo one zwykle są, mają różne, wszystkie wirusowe choroby, rozwolnienia. Zwykle dostają rozwolnienia, jak przychodzą do nowego domu, także sorry za takie szczegóły. Uff, to jest bardzo absorbujące, żeby je po prostu przystosować do życia. One w tej chwili się biją już bardzo, będę musiała zaraz przerwać tą zabawę. Potem sterylizacja, także mam u siebie cztery dodatkowe koty. Też straciłam ze starości jednego kota. Czasem koty też znikają po prostu, to wolno żyjące koty nie mają łatwego życia. Ja niechętnie dlatego biorę koty do siebie, bo najlepiej, jeśli ktoś bardzo, bardzo kotki chce dbać, żeby one były w domu zamknięte. Bo nie mordują innych zwierząt, a poza tym właśnie no, mają to życie po prostu bezpieczne. Także zaraz pod koniec filmu Wam te wszystkie kociołki pokażę. Także to mnie absorbowało i no cóż, tak się złożyło, że z zakończeniem siódmego roku na moim kanale otwiera się nowy, otwiera się jakby nowy etap, no ale też mm, przeniesienie się, powiedzmy, na studia, to jakoś ciągle mnie absorbuje, już myślałam, że od właściwie od sierpnia, już myślałam, że będę miała czas, a to badania i tak dalej. Dużo tego było, także wygląda na to, że może od października będę trochę z tymi sprawami domowymi do przodu i może wreszcie będę mogła to, coś od dawna planuję na kanale, pewne zmiany. Zastanawiam się nad formułą, nad y, pewnym przekształceniem. Sama lubię nowe wyzwania i być może to nowe, co wprowadzę, to w pewnym momencie i tak zarzucę, bo stwierdzę, że, że to nie działa, ale muszę spróbować. Może też na koniec podkreślę, że cały czas to jest kanał amatorski. Robię go amatorsko, nie mam żadnych tu komercyjnych podtekstów w tym, co robię. Oczywiście to jest kanał, gdzie ja recenzuję perfumy i ja powinnam dostawać do zrecenzowania, nie dostaję, no taki, taki, tak, taki los. Nic się nie, nie dzieje, bo powiedzmy kanał na tyle dobrze zarabia, że przede wszystkim oczywiście utrzymuję z niego zwierzęta, ale też starcza na perfumy, które uważam za ważne. Nie muszę kupować wszystkiego, wszystkich nowości, więc dajemy radę. Pewnie trzeba kupować trochę tańsze perfumy, ale tańsze perfumy z kolei dotyczą większej grupy odbiorców, więc z punktu widzenia twórcy, czy już tak mogę o sobie mówić, nie wiem, ale niech będzie, twórcy YouTube'owego, lepiej mówić o rzeczach przystępniejszych cenowo na przykład, bo dociera się do większej grupy odbiorców, więc także tak to wygląda. Co będzie? Myślę, że czuję tak jakoś przez skórę, że będą duże zmiany. No, zobaczymy. Na pewno chcę Wam bardzo, bardzo podziękować za wspólnie spędzony czas, za to, że w ogóle się interesujecie tym, co robię. Nie jest to oficjalne otwarcie kolejnego roku na kanale. Tą cyfrę numer siedem tak nie chcę eksponować. Jak się zacznie ósmy rok, to wtedy już będę tak więcej o tym mówiła, może więcej to celebrowała, bo ta ósemka jakoś tak jest mi bliska i dobrze mi się kojarzy. No, siódemka może też, mam w dacie urodzenia, także niech będzie, ale jakoś tak nie był to rok jakiś dla mnie szczególnie, powiem szczerze, ten miniony dobry. No, nie był najgorszy, ale tak, no bywało, bywało gorzej, ale ogólnie jakoś tak nie dawał mi tyle satysfakcji. Ale na podsumowanie przyjdzie czas, a zaraz pokażę Wam wszystkie moje zwierzaczki. Poznajcie taką kicię bezimienną, która została właśnie po takim starszym panu. Ona ma dość trudny charakter, nie, nie akceptuje nikogo, jest poza człowiekiem, innych kotów, także mamy tu z nią duży problem. No dodatek, jak widzicie, jest w ubranku świeżo po sterylizacji, to znaczy świeżo, no ponad tydzień już po sterylizacji. No ona jest po prostu trudna. Biedna, skrzywdzona, chyba, nie wiem co się, co jest tam, jakie tam miała życie, bo no z takimi kotkami, zwierzaczkami, które trafiają do jakichś tam gminnych przechowalni, nawet jeśli tam są dobre warunki, to tak naprawdę mało o nich wiemy. O ich zwyczajach, co im przeszkadza, czego nie lubią, czego się boją.
Jak macie dla mnie jakieś porady, jak z takimi zwierzątkami postępować, na co uważać, to oczywiście będę wdzięczna, bo jestem takim y, przygarniaczem zwierząt z przypadku. Przede wszystkim mam alergię na koty, więc nie za wiele mogę je miziać. No tyle, ile... No już to kłaczki lecą, zaraz będę miała oczy jak królik. No ale mam względnie dobre warunki, jest dużo ogrodu. Niestety mam też takie miejsce, gdzie one wychodzą na taką drogę umiarkowanie ruchliwą. I z tego względu bardzo niechętnie te zwierzaki biorę, ale czasem mam wrażenie, że jestem taką ostatnią, ostatnim miejscem przed schronem. No tak bywa. Także zaraz wam pokażę kolejne zwierzaczki. I jeszcze jest taki jeden kawaler. No, taki ma smutny pyszczek. Oczywiście też y, po tym, jak się zameldował u mnie w domu, okazało się, że coś tam z oczków mu kapie, także też do wyleczenia. A potem, jak ktoś potrzebuje kocurka, wydaje mi się, że najlepiej nie wychodzącego, ale mamy ich tyle, że nie będziemy narzekać, to po prostu proszę pisać. Myślę, że chciałoby mieć swój domek. On jest bardzo miziasty, przytulasty. Też nie znam jego historii. No, gdzieś tam był u kogoś, tam znowu też nie mógł zostać, no i nie ma jeszcze imienia. Na razie mówimy smutas na niego, właśnie tak trochę prycha, jeszcze jest do wyleczenia, ale za dwa trzy tygodnie już będzie, myślę, że w znakomitej formie. No. Jeszcze jest jeden kocurek, ale nie mogę go znaleźć, właśnie chyba rodzeństwo z tą kotką wysterylizowaną, on też jest wysterylizowany. No i gdzieś tu biega, też jest niedobry. Gnębi te moje koty wszystkie. Dobrze by było, gdyby znalazł nowy domek. Jak ktoś potrzebuje dużego kocurka, pogodnego, miłego, ale najlepiej taki, żeby mógł być sam, to, to jest do wzięcia. Mówimy na, na niego na razie Akita, bo ma ogonek tak zakręcony. Nie wiem, co on tam przeżył w swoim życiu, że wygląda jak piesek, właściwie ma ten ogon zakręcony, taki śmieszny. No jak widzicie, no, moje życie jest takie bardzo proste, bardzo zwykłe, bardzo się z tego cieszę. Nudne nawet trochę, co uważam za wielki walor. Nie ma żadnych jakichś nadzwyczajnych rzeczy. No po prostu koty, ogród. O, po prostu wypełniony pracą, bo przy zwierzakach jest dużo pracy. No i różnych zapachów, <laughs> nie szczególnie przyjemnych. No ale co zrobić? No to by było na tyle. Jeśli zainteresował Was temat edukacji domowej, to proszę piszcie. Zastanowię się, jak to zrobić, żeby to ewentualnie może odpowiem w formie komentarza, może w formie filmu. Bo myślę, że warto trochę o tym mówić, bo to jest temat bardzo, bardzo ciekawy, ale też bardzo, bardzo szeroki. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego pachnącego. Pa, pa.